Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać tutaj karzełki kochiny w boksach, jak wyglądają. Mm, troszeczkę kolejność jest pozamieniana, bo jak sprzątałem, no to jedne chodziły na, na dworzu, czyli tutaj pierwsze, i później po prostu przekładałem o jeden boks ptaki cały czas. Tu na środku to już nie patrzcie, bo tu mi czasem jak wyjdą, to narobią trochę syfu. Tutaj mamy bursztynki. No już chcę wyjść, ale nie ma tak łatwo. Tutaj sobie znosi jajko, a tutaj ta to kwoczy. Ona tam nawet nic nie ma i tak będzie siedziała. Coś może jej tam zostawię w spu-, w późniejszym terminie. No strasznie łaskawe, podchodzą do wyjścia. Ostatnio jestem bardzo zadowolony, bo mi, y, pies już nie atakuje kur, nie mam żadnych strat, mogę spokojnie wypuszczać. I tak tam jeszcze obserwuję w miarę. Tylko mi delikatnie pomaga jeszcze, jak je łapie, jak nie wejdą. <clears throat> Stara się je naganiać, ale na szczęście zębami już nie leci. No nie powiem, byłem stratny na przykład kilku kogutów, co, wy-, y, co <clears throat> wypuszczałem. Nawet chyba kurkę jakąś lawendową kiedyś. Kilka było kur poszkodowanych, co ledwo przeżyły. A za łatwo z pyska też nie wyjąć jest takiej kurki. No, także tutaj mamy pięć plus dwa yy, bursztynów. W tym roku zamierzam tutaj... No, ostatnio dostały robaki też. W tym roku zamierzam tu wyrzucić mniej więcej jedną kurkę i dwie zostawić jeszcze dla siebie. <clears throat> Nie wiem jeszcze dokładnie którą, będę dopiero, chociaż to dopiero plany, szczerze mówiąc. Zobaczymy, co tam z kurczaków wyjdzie, jaka jakość, bo to różnie może być, mogą słabsze. Zobaczymy jak z kogutem, czy coś lepszego wyjdzie, czy nie. Bo też bym był chętny, żeby wymienić tego, bo ten grzebień nie leży nam po mojej myśli. Ale jeśli by tam, yy, jeśli by coś się lepszego trafiło, to bym wymienił. Chociaż szkoda i tak mi by go było, bo z budowy jest dosyć fajny. Tu mamy lawendy. No tu nawet jajka zniosły dziś. I tutaj właśnie muszę tego koguta lawendowego co tydzień mniej więcej będę zmieniał. Yy, koguta lawendę, yy, raz krogulczego, w zależności tam który będzie tu z kurami siedział. Ewentualnie ze dwie kurki jeszcze zabiorę i wrzucę po prostu do tego, co będzie sam siedział. Bo sześć na jednego, no to jest tak średnio. Yy, tutaj zobaczę, co z młodych wyjdzie. Jeśli wyjdzie coś lepszego, to po prostu będę tutaj wymieniał sobie. Większego stada już nie chcę. Zobaczę, jak z kogutem jaki wyjdzie. No chciałbym te jastrzębiate lawendy uzyskać. Yy, albo chociaż takie, jak jest ta kurka. No zobaczymy, jak to tam wyjdzie. <clears throat> Ta młoda wydawała się dosyć fajna. Ona sobie oczy przypruszyła jeszcze przez te trociny trochę. Ale jakaś taka niewyględna, jak ją przyciąłem. O, taka właśnie jastrzębiata. Widać tutaj teraz te prążki wszystkie. O coś takiego będzie mi chodziło, tylko jeszcze żeby tego kołnierza żółtego nie było. No i właśnie myślę, że z tym kogutem, ten kogut mi tu pomoże sporo, ale on wiecznie przestraszony siedzi na grzędach, nie ma jak pokryć, bo ten zaraz mu przeszkadza. Także to tak. Kolejne są porcelany. Z porcelan, nie wiem kiedy nagrywałem wam filmik, zostało cztery plus jeden. Tamten kogut mi padł. Bardzo fajne zalężenie po tym koguciku, nie powiem. To jest młody kogut, ale zalężenie ma fajne. Może tak z budowy jakoś tam nie urzeka zbytnio. Mógłby być lepszy. Te dwie kurki od yy, Bartka też trochę małe w porównaniu z tymi. No ale barwę mają fajną, ciekawą. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Yy, będę chciał złożyć stado sześć plus dwa. Zobaczę właśnie z tymi ptakami, jak będzie od Bartka. Yy, mam nadzieję, że coś lepszego mi wyjdzie. No wiadomo, lepsze się zostawia. Tutaj mamy trzy kurki ogólnie. Tutaj jest czwarta. Od Bartka siedzi na jajkach. Znaczy, albo znosi, bo nie zostawiłem, żeby kwoczyły jeszcze. Tamta w rogu mnie bardzo urzeka ta kurka. Nawet pod względem barwy i budowy. Ogólnie pod względem budowy te dwie kurki od Radka są naprawdę super. Też Radek chce, żebym mu chował jakieś porcelany. Bartek chce, żebym mu chował porcelany. Dużo zamówień na te porcelany mam. Ale jajka są, młodych będzie. Myślę, że około trzydziestu młodych powinno wyjść. Także jestem zadowolony.
Mam w inkubatorze teraz około siedemdziesięciu kochinich, kochinich jaj, y, zalężonych. Za tydzień do wyklucia. <clears throat> trzydzieści kurczaków biega. Y, I do tego mam jeszcze sto parę jajek, już około stu dziesięciu jaj, y, przygotowanych do następnego włożenia w inkubator. Y, myślę, że zanim one będą, to będzie około stu sześćdziesięciu jajek. Nie wiem, jak ja upchnę to w inkubator, na pewno piętrowo. Do pierwszego prześwietlenia, jeśli będzie tak jak teraz, to myślę, że jakieś trzydzieści, czterdzieści, nie no, z takiego to może nawet z pięćdziesiąt yy, jajek odleci. No ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na razie to tam przypuszczenia tylko. No i tu mamy stadko niebieskich. Yy, zostały tutaj nam, no ciszej troszkę. Yy, zostały nam tutaj tylko yy, trzy kurki niebieskie, jedna czarna. Ta czarna jest super. Naprawdę dziękuję panu Michałowi, podoba mi się. No, przestała. No i tu mamy, tu mamy niebieskiego koguta też. Właśnie od pana Michała. Nie widać go teraz, bo tam słońce przybija z tamtej strony. Ale generalnie kogucik mi się podoba. Może barwy nie zobaczycie teraz, no ale z budowy widać. Jest wycięty, ale fajny kogut. Grzebień też ma dosyć ciekawy. No i na zmianę jest tutaj z tym czarnym. <clears throat> Są tu jakieś jajka? Tutaj nie ma. O, a tutaj jest jedno. Zniosła pewnie, dlatego tak się darła. Z tych tutaj ostatnio byłem stratny jedną niebieską, naprawdę ładną, bo ona tam, miałem ją na wystawie, dziewięćdziesiąt chyba pięć punktów miała, czy sześć. Bo nie wiem, czy to, to była chyba ta, co wygrała tą wystawę, to na dziewięćdziesiąt sześć miała. Wypadła jej kloaka w nocy. Rano przyszedłem, była rozdziobana przez tutaj te kury. Najbardziej była wredna y, tamta niebieska po środku. Ta najstarsza to jest ta początkowa kura jeszcze. I jeszcze mi jedna padła, bo było przecież sześć plus dwa chyba.
Nie pamiętam dokładnie. Wiem, że zostało tylko tyle. I to bez żadnych objaw, jak nie właśnie kloaka, no to coś innego, tak z dnia na dzień. No ale cóż, no zdarza się. Zobaczymy, co wyjdzie mi w tym roku po tym kogucie. Liczę właśnie na statko sześć plus dwa. Koguty zostaną raczej, bo nic lepszego wątpię, czy mi wyjdzie. Jeśli wyjdzie, no to będę miał dylemat i trochę yy, szkoda mi będzie ich sprzedać, bo są plany na kolejne barwy. Yy. No i zobaczymy, no. Niebieskich na pewno będę chciał trochę więcej. No i z jedną kurkę czarną jeszcze zostawić do nich. Także dwie czarne i trzy niebieskie będę chciał. Yy, zobaczę, może już tą starszą to jest czas, żeby wyrzucić, bo to jest dwa tysiące szesnasty rok. No zobaczę, no na razie jest fajnie. Może zostanie na dożywocie, może nie. Tamtą w rogu niebieską będę chciał raczej wymienić z nich, bo wydawała się, zapowiadała się lepiej, ale no jakoś tak nie widzi mi się teraz. Ta pierwsza jest ładna dosyć. A myślę, że wyjdzie mi coś lepszego po nich. No coś na pewno będę myślał. <clears throat> Także no i dobra, to by było na tyle. Kury mają posprzątane, tak z grubsza. Tutaj jeszcze muszę znowu posprzątać na tych, bo one tutaj wchodzą. Yy, trochę to się brudzi. Także wypuszczam dziś. Dziś wychodzą <clears throat> lawendowe na dwór. Codziennie inne wypuszczam. Także za chwilę je wypuszczam. No i zapraszam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania, do udostępniania tego filmu y, oraz całego kanału na grupach na Facebooku, y, po znajomych. O, i właśnie serdecznie zapraszam też Was do y, dołączania na grupy na Facebooku. Linki podane macie w opisie. Pozdrawiam, cześć.